Czarne chmury wiszą nad horyzontem. Słychać już nadchodzącą burzę. Ale póki co krytyka polityczna jeszcze z rozpędu. Pisze takie artykuły tutaj Kastor Kurzelewski konkretnie, czy szczepienia powinny być przymusowe? piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozmowa Kastora Kurzelewskiego z bioetykiem z Uniwersytetu Warszawskiego hmm, po fiasku loterii szczepionkowej. Coraz częściej słychać głosy, że po metodzie marchewki rząd powinien spróbować skłaniać ludzi do szczepienia metodą kija. Tak jest, kija, karabinu i pistoletu najlepiej. Tak. Spójrzmy jeszcze, OKO Press, zapewne równy, również z rozpędu czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Miłada Jędrysik napisała: w Polsce zakażenia rosną tam, gdzie mniej szczepień. W U S A pełne dopuszczenie Pfizera. Hura, hura, hura. Wiemy coraz więcej o wariancie Delta. No właśnie, wiemy coraz więcej oprócz najważniejszego, niestety. Jeszcze politycy, no siłą rozpędu, również politycy, inne osoby siłą rozpędu hmm, wypowiadają się jak takie nakręcone automaty, które nadal powtarzają wyuczone frazy na łamach dziennika kropka p l, wiadomości kropka dziennik kropka p l. Obowiązkowe szczepienia na COVID dziewiętnaście, Dziemianowicz-Bąk, nie powinniśmy ich tak demonizować. Dzisiaj o dziewiątej czterdzieści jeden. No, tutaj już nie widać takiego zdecydowania. Być może pani Dziemianowicz-Bąk coś już wie, być może, być może coś już wie, coś już słyszała, bo nie wypowiada się w jakiś taki autorytarny i zdecydowany sposób, że karabinem ludzi prowadzić pod karabinami na szczepienie. Nie, tego jeszcze nie ma, także być może coś już, coś już, ta burza nadchodząca już została usłyszana prze, przez tych, którzy mają lepszy słuch. Doktor Fauci mówi, że będą kłopoty, hmm, ponieważ nowy wariant może być odporny na szczepionkę. Tak powiedział doktor Anthony Fauci. Hmm, powiedział, że wirus może mutować w stronę wariantu odpornego na szczepienia. To jest, to jest kolejne kłamstwo pana Fauci, ponieważ wirus, no, nie jest, jest z laboratorium, nie od nietoperzy. To błędne założenia związane z etiologią tego wirusa doprowadziły do tego, że szczepionki są nieefektywne. Niestety, nauka dawno się już na ten temat wypowiedziała, no ale jak nie słucha się nauki, tylko, no właśnie, Komunistycznej Partii Chin, to tak się kończy później sytuacja. Wariant Delta. Ach, tutaj tymi wariantami, już mówię o, wariant, o kolejnych wariantach, gamma, czy tam jeszcze innym, w każdym razie. Tutaj jeszcze Fauci mówi, że U S A może zanotować ponad dwieście tysięcy zakażeń dziennie w ciągu paru tygodni. No właśnie. Tymczasem w Polsce minister Niedzielski, Rada Medyczna rekomenduje rozważenie podania trzeciej dawki szczepionki. Dokładnie tak, trzeba ładować ile wlezie, po prostu czemu nie od razu szóstą dawkę?
Podpowiadam z góry, to nic nie da, panie ministrze. Najlepsze, co można zrobić z tymi szczepionkami, to szybciutko je komuś opchnąć. Ja bym tak proponował, dopóki jeszcze, no, dopóki jeszcze pewne informacje nie wypłynęły, o ile one w ogóle wypłyną, bo może być tak, że będziemy dalej oszukiwani. Zobaczymy, jak to będzie dalej przebiegało. W każdym razie szczepionki należy jak najszybciej opchnąć innemu Niemcom. Może Niemcom, może oni wezmą. Spójrzmy na Florydę. czterdzieści dziewięć procent zaszczepionej populacji. Także sporo. Tymczasem wiadomości z dzisiaj, łamiące wiadomości. Floryda notuje nowy rekord hospitalizacji jedenaście tysięcy pięćset. W dwa tysiące dwudziestym roku rekord wynosił dziesięć tysięcy sto, czyli a no mimo tego, że połowa populacji jest zaszczepiona, mamy nowy rekord hospitalizacji na Florydzie. Hmm. Zastanówmy się, coś chyba jest nie tak. Coś tu chyba nie gra. Cholera. To dziwne. Natomiast bardzo ciekawe wiadomości z Chin. Otóż Chiny będą wpychać teraz wszystkim te niedziałające szczepionki. Tutaj przetłumaczyłem, bo to po francusku. Chiny dążą do dostarczenia światu dwóch miliardów dawek szczepionki COVID dziewiętnaście w tym roku i zobowiązują się do darowizny. No proszę. No, jeżeli opchną dwa miliardy dawek, to będą mogli dać taką darowiznę sto milionów dolarów. Czemu nie? Przecież za dwa miliardy... Chiny generalnie będą bezczelnie, po prostu cynicznie teraz sprzedawać tą szczepionkę, która zapewne działa na receptor, na, a receptor A C dwa. Także jak widzicie, Chiny dwa miliardy będą starały się teraz sprzedać tych szczepionek. No cóż, słuchajcie, nadchodzą kłopoty, nadchodzą kłopoty i pewna... Pewien fakt bardzo, bardzo niewygodny dla bardzo wielu ludzi. I teraz są dwie drogi. Albo ten fakt zostanie ukryty i będziemy okłamywani, będziemy informowani, że nowe warianty są odporne i dlatego trzeba ponownie się szczepić i tak dalej. To jest jedna możliwość i najbardziej prawdopodobna, że ci kłamcy, mordercy, ci paskudni, obrzydliwi ludzie będą dalej nas oszukiwać bez względu na wszystko. Zbyt duże pieniądze w tym momencie leżą na stole, zbyt duże interesy są wikłane w tą sytuację. Zbyt wiele. Przede wszystkim taki był plan od początku komunistów. Właśnie tak miało być. Wszystko idzie zgodnie z ich planem, nikim nie przeszkadza, nieliczne osoby im się przeciwstawiają, także wszystko idzie zgodnie z planem Komunistycznej Partii Chin. Tutaj naprawdę idzie im świetnie. Teraz w to wszystko włączyły się gigantyczne koncerny, które produkują te szczepionki po prostu milionami, mają ich pełne magazyny zapewne, no i wiadomo, muszą je sprzedać. Wczoraj, przypominam, Unia Europejska kupiła kolejne dwieście milionów bodajże dawek, z tego co pamiętam, także jest tego naprawdę dużo, będzie coraz więcej, no i wiadomo, no przecież co, no nie wyrzuci się teraz, tak?
Przypominam, że badania, o tym już mówiłem tyle razy, że aż mi nie chce się tego powtarzać, także są badania, które wszystko to obalają. Niestety one są dostępne na moim kanale. Ja w tej sprawie wydzwaniałem do biur, pisałem maile, prosiłem, błagałem posłów różnych, żeby ktokolwiek na mnie zwrócił uwagę, dziennikarze. Nie dostałem żadnej odpowiedzi. No to teraz proszę bardzo, macie. Trzeba było mnie słuchać, tak powiem, złośliwie. Ehm... Cóż. Na koniec, żeby nie było takiej ponurej atmosfery, to mam dla Was informację. To jakiś Niemiec nagrał turysta, który leciał samolotem i to jest prawdopodobnie U F O. Znaczy nie wiadomo, co to jest, ja uważam, że to jest U F O, które spieprza z Ziemi, ponieważ widzi, z czym ma do czynienia. Po prostu U F O zobaczyło, że Ziemia to planeta kompletnych idiotów, zobaczyli, co się dzieje i U F O ucieka z Ziemi. Patrzcie tutaj nagranie niemieckiego turysty. To ma być U F O. Ja jestem pewien, że to właśnie oni uciekają w górę wyraźnie. O. Wydłużyli się i spieprzają. I dobrze, nie ma co na tej planecie zostawać. Spójrzcie. Według mnie definitywnie U F O ucieka z Ziemi. Niestety, no a to nasza wina, nie trzeba było być takimi idiotami. John Daszak, czyli brat, brat Petera Daszaka, jednej z negat- bardzo negatywnych postaci, takich mrocznych w dzisiejszym świecie. Otóż jego brat, aktor, jest na Twitterze, tak? Wyobraźcie sobie. Ciekawy tweet tutaj, prawda, z czwartego lutego tego roku. Jak zapewne wielu z Was wie, mój brat Piotr Daszak jest jednym z piętnastu w cudzysłowie ekspertów wysłanych do Chin przez W H O. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawi ci eksperci w cudzysłowiu. Czyżby John w ten subtelny sposób zdradzał mm, swoje, swoją opinię na temat jego brata i na temat generalnie W H O i Chin? Um, bardzo możliwe. W każdym razie John Daszak, to jego konto na Twitterze, tak, to jest brat Petera Daszaka. Tutaj zresztą Peter mu odpisał. O, proszę bardzo. Także jak widzicie, to się wszystko zgadza. On w jednym z tweetów polecił... On tweetuje głównie na temat teatru. Ja widzę, że to jest aktor, który no, żyje swoją pracą. Nie, śpiewak operowy, przepraszam, śpiewak operowy. Ale w jednym z tweetów tweetnął Johna Olivera. To jest taka kreatura udająca człowieka, która jest gwiazdą amerykańskiej telewizji. To odcinek, do którego link będzie jak zwykle pod nagraniem. Niemal dziesięć milionów um, niezbyt mądrych widzów to obejrzało, wszystkim się podobało. To jest na temat następnej pandemii. Jesteśmy straszeni tym, że nadchodzi kolejna pandemia. To jest permanentne już po prostu. Jeżeli e, takie kreatury telewizyjne już... Mm, zresztą możecie to obejrzeć sami. Mm, Wszystko składa się na bardzo niepokojący obraz. Ja nie chcę was tutaj jakimiś ponurymi wizjami, bo zaraz będzie, że straszę, albo komunistami straszę, a przecież komuniści to dobrzy są. Nie? Także ja nie chcę tutaj znowu przesadzać z moją narracją.
The outcome into
Sami możecie to sobie obejrzeć, wyciągnąć wnioski. Mm. To, to tweetnął, polecił to właśnie brat Johna, znaczy John Daszak, brat Petera Daszaka, ten film, żeby sobie zobaczyć.
To feed one species.
It's true. We've changed three quarters of the Earth's land area.
Tutaj on, ta kreatura udowadnia do mniej więcej siedemnastej minuty cały czas, że to jest od zwierząt, od nietoperza, od nietoperza, od nietoperza, albo przez nas, bo jest globalne ocieplenie, zmiana klimatu, czyli to jest ogólnie przez zwierzęta, znaczy przez nietoperzy.
Diseases come from, why they're on the rise, and what we can do to limit them. And let's start with how we got into our current situation. The COVID nineteen pandemic is caused by a novel coronavirus called SARS C O V two, which originated in animals.
Which is a lie, panie. Znaczy tak, ten, wielu ludzi powinno zostać zamkniętych w więzieniach. Niestety, nie są zamykani w więzieniach yy, i dlatego nie mam zbyt dobrych... Yy, No cóż, nie oczekiwałbym zbyt wiele po nadchodzących miesiącach i latach. John Oliver na końcu pozwala sobie na żarcik odnośnie białych myszy. Cieka- nie żartowałby tak, gdyby myszy były czarne, ale jako że białe, to gruby żart idzie z jego strony. A na końcu jest mowa o świniach. Spójrzmy tylko na koniec tego nagrania.
That's our show. Thank you so much for watching. We'll see you next week. Good night.
Oh, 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 John, when I first break out, do you think a
Ach, przepraszam, na końcu jest jakiś wirus, który mówi, że... Jest to dosyć dziwne wszystko, słuchajcie, co się dzieje.
bunch of celebrities will make a video of themselves singing Imagine?
I mean, probably, to be honest.
Hey, I've got a surprise. I'm gonna give everyone bloody diarrhea!
Wirus poleciał do Disneylandu, żeby dać wszystkim cholerną biegunkę. Biegunka e, świń to był mm, SARS-CoV na czterech farmach w Chinach w prowincji Guangdong. Przypominam, dwa tysiące szesnasty rok. Te świnie dostały biegunki. Śmiertelność wśród prosiaków wynosiła dziewięćdziesiąt procent. Tutaj w formie żartu wirus poleciał do Disneylandu, żeby dać wszystkim biegunkę. Jeszcze spójrzmy tutaj chwilę wcześniej.
Of their larger community. And there will be thousands of small ideas like that that could end up making a real difference. And look, there is no denying all of this is going to cost money. And unfortunately, some scientists doubt our active disease prevention.
Wybaczcie, nie przygotowałem tego.
It was also, interestingly, the working title of this show. Now, that scheme has been a success, partly because it preserves people's livelihoods and
No i zamknij się.
Przepraszam, gdzieś to tutaj jest oczywiście fragment pokazany z daszakiem. Możecie to zobaczyć, polecam faktycznie, żeby to obejrzeć. Nietoperze, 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 ale gdzieś tutaj też mieliśmy świnkę, zaraz ją zobaczymy. Białą świnkę przy barze, siedzącą sobie. Zaraz będzie. Jak zaraz nie znajdę, to przejdziemy do ostatniego punktu programu, bo chyba nie znajdę, ale była świnia. Zresztą nieistotne. Możecie sami ją znaleźć. Zostawmy już. Ostatni punkt programu, właśnie. No, słuchajcie, zmniejszamy rasizm. Tak, tak, niespodzianka na koniec. Możecie zmniejszyć swój rasizm dzięki mojemu kanałowi. Także teraz zmniejszymy trochę wasz rasizm. To będzie potrzebne, gdy nadejdzie wirus, który będzie rasistą, tak, będzie nie lubił białych ludzi. I to będzie potrzebne, żeby wyzbyć się do tego czasu kompletnie. Nie możecie być rasistami, no bo no, zobaczycie zresztą, to będzie wam potrzebne w przyszłości. Tak więc zostań antyrasistą na kanale Mars News, na kanale Łaciński Mars. Dzięki uprzejmości Cartoon Network obejrzyjmy antyrasistowską bajkę.
Three! Hey, when we're older, let's get married.
O, co tu się stało? Arabski się włączył. Przepraszam.
Ha! You can't get married. Why not? Black people can't marry white people.
Hey now.
It's Garnet from Steven Universe!
Kids, don't be racist.
Cut. Okay, people, we just need to get coverage. We'll start again in five.
This is the cheesiest job I've ever done. Stuff like this doesn't actually happen in real life. <laughs> Whoa, whoa there.
Are you kidding? It totally does.
Just because this has never happened to you doesn't mean it doesn't happen.
Oh, well, I'm
Nie, to się nigdy nie, nie przydarzyło, dokładnie. I to
sorry. Seriously, I didn't know.
Yeah, everyone messes up sometimes. But you gotta realize it hurts to deal with racism. And when people act like it's not real, it makes it feel even worse.
You have to acknowledge racism to work against it.
You have to acknowledge racism to work against it. Tak więc słuchajcie, musicie myśleć o rasizmie więcej swoim i starać się go zmniejszać. Im szybciej, tym lepiej, bo nadchodzą kolejne fale, lockdowny i nie będzie zbyt dobrze. Idzie burza. Także dziękuję wam za uwagę.